Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy Fundacją Słonie na Balkonie. Ja nazywam się Joanna Paduszyńska. Razem ze mną jest dzisiaj Joanna Sas-Gust, psycholog i psychoterapeuta dzieci i młodzieży. Na...
Dzień dobry, witam.
Witam, witam Asiu. I dzisiejsze spotkanie jest z takiej potrzeby naszego serca, ale też z potrzeby rodziców, którzy gdzieś są stale wokół nas, ponieważ jesteśmy fundacją, która pomaga dzieciakom w kryzysie, ale też rodziców, którzy są naszymi znajomymi, naszymi bliskimi, którzy wczoraj musieli się zmierzyć z taką trudną sytuacją, z którą zmierzyliśmy się wszyscy i spotykamy się w kontekście tego ataku na Ukrainę. Dzisiaj jest drugi dzień, w którym tak naprawdę, po którym usłyszeliśmy o tym, że Ukraina została zaatakowana i jesteśmy w trakcie wojny, która jest bardzo blisko, niedaleko nas.
Mhm.
I to nasze dzisiejsze spotkanie, Asiu, chciałabym rozpocząć od takich dwóch przykładowych reakcji tych moich znajomych, bliskich rodziców. To są osoby, z którymi ja wczoraj rozmawiałam, które dały mi tak naprawdę pozwolenie na opowiedzenie tej historii, a zdecydowałam się opowiedzieć o ich reakcjach, dlatego że to są dwie skrajnie różne reakcje. Pierwsza reakcja rodziców na sytuację informacji o wojnie była taka, żeby uchronić dziecko od wszelkich informacji, czyli tak naprawdę wyłączenie wszystkich multimediów, wyłączenie telewizora, gdzieś jednak unikanie tych informacji newsowych i tylko tam pokątne przeglądanie w, w telefonie informacji na temat wojny i ochronienie dziecka totalnie od tych informacji, czyli tak roztoczenie nad nim, takie, nad nią, nad nim takiego parasola, który chroni dziecko przed tymi najgorszymi informacjami. A druga sytuacja to jest sytuacja skrajnie różna, czyli taka sytuacja, powiedziałabym, no, w której rodzice sobie popłynęli totalnie ze swoimi emocjami, które ja też jestem w stanie nawet zrozumieć, bo chcę podkreślić, że opowiadam o tych historiach za przyzwoleniem rodziców i oni też wiedzą, że gdzieś postaramy się w tym spotkaniu spojrzeć na te ich reakcje takim czułym okiem i trochę im doradzić, jak dzisiaj, dzień po, mogą zareagować być może trochę inaczej. I to jest sytuacja, w której rodzice zareagowali emocjonalnie, głośno rozmawiali ze znajomymi o tym, co się dzieje, o tym, że czu, o tym, że planują być może różne gwałtowne ruchy w swoim życiu, takie jak przeprowadzka, czy sprzedanie majątku i rozważanie szybko jakiejś ewakuacji. Ale też sytuacje, które się realnie działy, czyli sytuacje, w której gdzieś następuje jakaś taka mobilizacja w rodzinie, że wszyscy jadą wieczorem na stację paliw, tankować paliwo. No i też wiem, że nie były to pojedyncze przykłady, bo gdzieś tam dużo osób postąpiło podobnie i w tym wszystkim jest dziecko i to dziecko zareagowało w sposób taki, który prawdopodobnie też sprowokował rodziców do tego, żeby się ze mną podzielić tą informacją i opowiedzieć o tym, ponieważ dziecko zareagowało chęcią napisania szybko, szybkiego testamentu, no i oczywiście pakowaniem się.
Mhm.
Um, więc to była taka sytuacja trochę trzeźwiąca rodziców. No i Asiu, takie moje pytanie o poradę. Co w tak dwóch skrajnych sytuacjach mogłybyśmy tu rodzicom poradzić?
Mhm. No właśnie, Asia, ty powiedziałaś o postawach z dwóch biegunów.
Mhm.
Pierwszy przypadek to są rodzice, którzy zdecydowali się, aby odciąć dziecko od wszelkich informacji, e, obrazów dotyczących tego, co się dzieje, e, łącznie z nieposyłaniem dziecka do przedszkola.
Mhm.
E, a druga postawa to jest e, skrajnie inna postawa, czyli taka, która no, zachęca dziecko albo no, jest, informacje są przekazywane przy dziecku, rozmowa jest, odbywa się przy dziecku, rozmowy dotyczą bardzo trudnych tematów, e, przeprowadzki, zmian, e, kryzysu, sytuacji krytycznej. E, no i jest dalej reakcja na...
Tak, ja jeszcze... Przepraszam. Tak, jeszcze przepraszam, że Ci przejdę w słowo, wejdę w słowo, ale ta druga sytuacja jeszcze gdzieś ma no, ważny kontekst, który tutaj yy, informacja yy, o tym testamencie wynikała z doświadczeń rodziny, bo po prostu ta rodzina też w niedawnej przeszłości yy, miała straty w rodzinie, po prostu ktoś zmarł i, i to myślę, że to było jakby taką też no, inicjatywą do tego, żeby dziecku takie skojarzenie gdzieś tam narzucić.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to też była taka trzeźwiąca myśl dla rodziców.
Mhm. Mhm. No czyli pokazała, że jednak to jest za dużo, prawda? Że to jest, że, że te informacje, które dziecko otrzymało, usłyszało, zasłyszało, chcący lub niechcący, bo pewnie część z tych informacji była przekazywana nie do dziecka, ale gdzieś tam obok dziecka, do drugiego rodzica, ale dziecko było odbiorcą tych sygnałów, tych wiadomości.
Mhm.
Więc mamy dwa bieguny i żaden z nich według mnie na ten moment nie jest tym, z którego warto by było skorzystać, chcąc wesprzeć dziecko w tej sytuacji. To znaczy skrajności nie są dobre, skrajności nie służą dziecku. To, co powinno się wydarzyć, pewnie dzisiaj, bo ja sobie wyobrażam, że wczoraj wszyscy byli tak poruszeni, zresztą dzisiaj też są, ale jednak w szoku, większym chyba niż może dzisiaj. Dzisiaj gdzieś no, minęła noc, być może jakoś bardziej racjonalnie myślimy o tym, co się dzieje. Być może te emocje są, ale nie są aż tak intensywne, jak były wczoraj. Więc może do, do Do nas dochodzi też taki racjonalny kawałek myślenia o całej sytuacji. Natomiast wczoraj rzeczywiście byliśmy zalani tymi emocjami i te dwie postawy pokazały, jak bardzo różnie ludzie reagują na takie krytyczne informacje.
Mhm.
Natomiast to z mojego punktu widzenia, co jest ważne, to to, aby biorąc pod uwagę tą pierwszą sytuację, bo może od niej zacznę, pamiętać o tym, że my nie ochronimy dziecka przed jakimikolwiek informacjami na ten temat. My oczywiście możemy postarać się, tak jak rodzice zrobili, roztoczyć parasol ochronny przed tym, co najgorsze, najtrudniejsze, najmocniejsze, bo ja sobie wyobrażam, że włączanie kanału informacyjnego, gdzie są pokazywane bombardowania, gdzie są pokazywane wraki samolotów, ludzie, którzy uciekają, to nie są obrazy, które są dedykowane dzieciom. I to nie są informacje, które dziecko jest w stanie zrozumieć, skontenerować i poradzić sobie z nimi emocjonalnie. I ja jestem tutaj za tym, żeby od takich informacji dziecko starać się odcinać, bo to niczemu nie służy. Poza tym, że wzmaga lęk i napięcie. Natomiast nie da się utrzymać takiego stanu przez dłuższy czas. Dziecko wyjdzie do sklepu, pójdzie do babci, spotka się z sąsiadką, pójdzie w końcu do przedszkola i gdzieś informacje na temat tego, co się dzieje, po prostu usłyszy. I z mojego punktu widzenia dużo lepiej dla dziecka, dla jego spokoju, dla e, no, gdzieś zrozumienia tego, co się dzieje, albo dla jakichś takich stabilizacji emocji byłoby to, gdyby te informacje były przekazywane od rodzica, czyli od osoby, której dziecko ufa, z którą czuje się dobrze i bezpiecznie. I dla mnie złoty środek chyba jest tutaj najważniejszy. Parasol ochronny tak, ale odnośnie tych informacji, które są najmocniejsze i najtrudniejsze. Ale jeżeli dziecko do nas przyjdzie i zapyta, co się dzieje, to my mamy obowiązek z nim na ten temat porozmawiać. I dziecko od nas musi usłyszeć, jak wygląda sytuacja. Oczywiście to muszą być zawsze informacje dostosowane do etapu rozwojowego dziecka. To nie mogą być informacje, których dziecko nie jest w stanie przetworzyć i zrozumieć. To musi być język taki, który dziecko uspokoi, a nie wzbudzi w nim dodatkowy lęk i niepokój. To jest bardzo ważne i to bym chciała zaznaczyć. Natomiast obrazy, dźwięki, słowa, którymi teraz wypełnione są media i internet, ja się zgadzam, że to nie są informacje dla, dla uszu dziecka. Druga sytuacja, o której powiedziałaś, to sytuacja z drugiego bieguna, czyli No, sytuacja, w której dziecko jest świadkiem rozmów rodziców o tym, co się dzieje. Ja sobie wyobrażam, że rodzice byli w dużym napięciu, w dużym niepokoju, w dużym lęku. Rozważają różne alternatywy i w tym wszystkim jest dziecko, które nie rozumie, co się dzieje, czuje ten niepokój, odbiera emocje rodziców, być może ma ogromne poczucie zagrożenia, e, zmiany, która za chwilę nadejdzie, no dość skrajnej, bo jednak wyprowadzka do innego miasta czy kraju jest skrajną zmianą w przypadku no, każdej rodziny, każdego człowieka. I myślę sobie, że no, to też nie służy e, utrzymaniu spokoju i jakiejś równowagi emocjonalnej dziecka, czyli to jest za dużo. Jeżeli chcemy rozważać różne możliwości zachowania się w tej sytuacji, róbmy to, ale nie wtedy, kiedy dziecko słyszy. Jemu przekazujmy tylko te informacje, które są wyważone, które są przemyślane, a nie takie, które są wypowiedziane gdzieś w silnych emocjach i z naszym takim ładunkiem dużym niepokoju.
Ja podejrzewam, że, że rzeczywiście wszyscy wczoraj z grupy znajomych, którym, z którymi rozmawiałam, dzieląc się tym, że będziemy dzisiaj rozmawiały na ten temat, no oni byli na pewno w tych emocjach i podejrzewam też szczególnie w przypadku tego, tej pierwszej historii, że trochę tutaj to było takie odroczenie tej rozmowy, która pewnie jest trudna, no bo tak naprawdę e, pojawiły się pytania, które są trudne, czyli czemu jesteś smutna, mamo?
Mhm.
Jeżeli padnie odpowiedź, że jest wojna, no to dziecko zapyta, co to jest wojna. I podejrzewam, że to odroczenie tego, te, odroczenie tego tematu od siebie też było jakimś mechanizmem, w którym jednak ten rodzic potrzebuje tej porady i ja bym chciała ją, Asiu, tutaj dać tym moim znajomym, więc gdybyś mogła podpowiedzieć, jak porozmawiać z dzieckiem, tutaj akurat to jest dziecko w tym wieku przedszkolno-wczesnoszkolnym,
Mhm. Mhm. Mhm.
jak odpowiedzieć na pytanie, czym jest wojna?
Mhm. To jest trudne pytanie, a odpowiedź na nie wtedy, kiedy my sami jesteśmy rozbici, jest szczególnie trudna. Ale to, co jest zawsze istotne podczas rozmowy z dzieckiem, to jest to, abyśmy dostosowali to, co mówimy, do jego możliwości poznawczych i takich emocjonalnych poradzenia sobie z tym komunikatem. Więc ja jestem za tym, żebyśmy używali języka, który jest dziecku znany, który jest dla niego zrozumiały i który jest przystępny. Jeśli mówimy, Asia, o takich dzieciach w wieku przedszkolnym czy wczesnoszkolnym, to ja bym sobie pomyślała, mówiąc o wojnie, a może o konflikcie, bo może e, Bo może to jest takie słowo, które bardziej by dziecko uspokoiło. Choć my wiemy, że to jest wojna, tak? My dorośli. Ja bym powiedziała, że to jest taka sytuacja, ta, w której aktualnie się znajduje Rosja z Ukrainą. I tak naprawdę być może za chwilę i my się będziemy w tej sytuacji znajdować. To jest taka sytuacja, którą można by było przedstawić według mnie w ten sposób. Mówiąc o wojnie dziecku, możemy powiedzieć o tym, aby wyobraziło sobie, że są na przykład tak, dwa bloki. W tych blokach mieszkają dzieciaki. Każdy z tych bloków ma swoje podwórko. Jedna grupa ma swoje podwórko, druga grupa ma swoje podwórko i na nim mają różne przedmioty i nie tylko. Przestrzeń, w której dobrze się czują, która jest dla nich ważna, w której są od zawsze, w której się wychowują. Mają swoje zjeżdżalnie, piaskownice, karuzele i huśtawki. Tam spędzają czas, tam jest im najlepiej. Ale przychodzi taki moment, kiedy jedno z dzieci w jednej grupie bardzo chce przejąć część podwórka drugiej grupy. Zależy mu na tym, aby być jak najwięcej. To jego podwórko mu nie wystarcza. Więc decyduje się na to, by namówić inne dzieci ze swojej grupy, by przejąć część albo całe podwórko tej drugiej grupy. I zaczynają to podwórko nachodzić. I te dzieci. Te dzieci muszą się bronić, bo nie chcą oddać tego, co jest ich, bo to kochają, bo to jest dla nich ważne i to jest ich wartość. I starają się, walczą o to, aby to podwórko nie zostało przejęte przez tamtą grupę, która stosuje różne sposoby, aby to podwórko zdobyć. I dla mnie to jest sytuacja, którą można opisać jako taką, którą, którą dziecko gdzieś tam zrozumie, którą będzie mógł, mogło objąć swoim, swoją percepcją, swoimi możliwościami poznawczymi. Natomiast ona być może też nie będzie niosła ze sobą aż tak dużego kalibra napięcia i lęku. Tak to widzę. Możemy szukać różnych e, opisów, różnych metafor. Znamy najlepiej swoje dzieci i wiemy, co jest im bliskie, jakie porównania są dla nich e, odpowiednie. To mogą być nawiązania do bajek, to mogą być nawiązania do kreskówek, do książek, które te dzieci lubią, do życia codziennego to może być sytuacja konfliktu, O zabawki na przykład. Tak? Jakby szukajmy takich sposobów opowiedzenia o tej wojnie, które pomogą dziecku na swój dziecięcy sposób rozumieć, co się dzieje, ale bez brutalności, bez tego całego obrazu, który niesie ze sobą faktyczna wojna.
Mhm. Przed którym pewnie i tak dziecko wcześniej czy później stanie, bo to jest niemożliwe, żeby gdzieś dzieci nie zobaczyły.
Stanie, ale ja, ja uważam, że im dłużej dziecko jednak przed tym ochronimy, tym zyskujemy więcej czasu, żeby gdzieś się my jako dorośli zaadaptować do tej sytuacji. I to jest też ważne, bo wtedy będziemy bardziej e, mogli na chłodno, na spokojnie z tym dzieckiem rozmawiać. Nasze argumenty będą bardziej wyważone, a nie takie skrajnie emocjonalne. Więc oczywiście, Asia, pewnie będzie tak, że dziecko przechodząc ulicą spojrzy na gazetę, e, która jest w kiosku i zobaczy te obrazy. Ale wydaje mi się, że opowiedzenie w ten sposób może sprzyjać temu, by dziecko powoli się w to zanurzyło, a nie jakby <laughs> spadło w tą sytuację z bardzo wysoka, natychmiast.
Mhm. Pytanie, które się już wczoraj pojawiło rodzicom, wiem to dlatego, że i rozmawiałam z, ze znajomymi, ale też zadaliśmy pytanie na Facebooku rodzicom, którzy obserwują fundację, z jakimi trudnymi pytami, pytaniami zmierzyli się wczoraj.
Mhm.
No i tak sobie wyobrażam, że ta historia, o której opowiadałaś, czyli to tłumaczenie wojny, mogłoby być adresowane do sześciolatka i tutaj jest dwóch sześciolatków, które od razu zadają pytanie takie, dlaczego ludzie tak robią?
Hmm. Kolejne trudne pytanie. <laughs> E, no my nie wiemy, dlaczego ludzie tak robią. Znaczy możemy się domyślać, prawda? Możemy snuć fantazję odnośnie tego, co jest w głowie człowieka i jakie są jego motywacje, który decyduje się na tak okrutne działania. E, wbrew jakiejkolwiek logice, e, racjonalnemu myśleniu. E, I dlatego my, jakby osoby, które myślą w taki sposób, nie do końca są w stanie pojąć, jaki jest powód, dlaczego tak się dzieje. I wydaje mi się, że my to możemy dziecku powiedzieć. Także oczywiście z jednej strony możemy opowiedzieć o tym, że jest człowiek albo grupa ludzi, która chce przywłaszczyć sobie coś, co nie należy do nich. I robią to za wszelką cenę. I taki jest tego powód. Dążą do tego, by ich terytorium było jak największe. Ale z drugiej strony możemy też powiedzieć, że my nie wiemy do końca, jaki jest powód. Tak? My tego nie rozumiemy, ale to potępiamy. Dla nas to jest złe. I dziecko musi dostać taką jasną informację od nas, że my mamy taką postawę i nasze wartości są takie, że uważamy, że to, co jest teraz, to, co się tam dzieje, jest po prostu złe i niedobre. I tak nie wolno robić. Więc ja nie jestem też pewna, czy dziecko, zadając takie pytanie, chce otrzymać dokładną odpowiedź na to, dlaczego tak jest, po co to jest. Ja myślę, że ono też może chcieć otrzymać informację o tym, jak my myślimy na ten temat.
Tak, i kolejne, Asia, trudne pytanie, pod którym pewnie też kryje się coś, co zaraz odkryjesz, jest pytanie, czy ta wojna będzie długo trwać? To jest pytanie, które jest bardzo konkretne.
Mhm.
No i e, trochę tak sobie myślę, że to pytanie jest bardzo blisko kolejnego pytania, które mamy tutaj na liście.
Mhm.
E, czy jesteśmy bezpieczni?
Mhm. Naszym celem odpowiedzi na to, na te oba pytania w zasadzie jest to, aby jak najbardziej uspokoić nasze dziecko. Aby nie wzmagać w nim lęku, niepokoju. I to jest w zasadzie nasze chyba główne zadanie, żeby oczywiście nie pozostawić dziecka bez odpowiedzi, ale też żeby ta odpowiedź była dla dziecka kojąca, a nie wzmagająca w nim napięcie, z którym ono nie będzie potrafiło sobie poradzić. Więc ja chyba bym wyszła od tego, aby to dziecko wiedziało, że wszyscy, czyli nasz kraj, pewnie Ukraina, która teraz została zaatakowana i wszyscy przyjaciele tych państw, czyli też inne państwa na całym świecie, będą starały się robić tak, aby jak najszybciej zakończyć ten konflikt, tą wojnę. I chyba o to chodzi, tak, żeby dziecko o tym wiedziało, bo my nie wiemy, ile ona będzie trwała, nie mamy pojęcia, trudno jest to teraz przewidzieć, myślę, że nikt tego nie wie. Natomiast dziecko nie może też mieć takiej informacji, że ona będzie trwała nie wiadomo jak długo albo w nieskończoność. Ono musi wiedzieć, że dorośli robią tak, aby to trwało jak najkrócej. Wydaje mi się, że taka odpowiedź jedynie jest w stanie jakoś to dziecko w tym temacie być może uspokoić.
Mi się bardzo...
Konkretnych dat nie jesteśmy w stanie przewidzieć, bo po prostu nie wiemy tego.
Tak, mi się też bardzo, wiesz, spodobała odpowiedź jednego właśnie z ojców, bo tata, który usłyszał pytanie, czy jesteśmy bezpieczni, bezpieczni, po prostu powiedział, zrobię wszystko, żebyśmy byli bezpieczni.
Mhm. Mhm.
I, i tak naprawdę wydaje mi się, że jest to najlepsza odpowiedź, którą mogliśmy wczoraj czy dzisiaj e, dać dziecku.
Zrobię wszystko, abyśmy byli bezpieczni i e, inni też zrobią wszystko, abyśmy byli bezpieczni, tak? Inne osoby w naszym kraju, e, przyjaciele naszego kraju, wszyscy zrobimy tak, abyśmy byli bezpieczni.
Okej, dobrze. Teraz mamy kolejne pytanie od Zuzi, dziewięcioletniej, które jest bliskie, wydaje mi się, naszemu sercu, bo też wczoraj, jak spotkaliśmy się na zebraniu zespołu, to tak naprawdę pierwsze myśli nasze skierowaliśmy do, do dzieci, które mamy pod opieką, które są z Ukrainy.
Mhm.
No i tak jak my mamy w fundacji dzieci, które już mieszkają dłużej w Polsce i są z Ukrainy, tak samo te dzieci chodzą do szkół, tak samo są przyjaciółmi dzieciaków, które, które żyją w Polsce.
Mm. Mm.
I Zuzia, lat dziewięć, zadała takie pytanie. Jest dosyć długie, więc postaram się je przeczytać tak, żeby było zrozumiałe. Gdybyś teraz była ukraińskim dzieckiem, którego rodzic walczy na wojnę o ojczyznę, ale miałbyś wiedzę, miałabyś wiedzę, którą masz teraz jako dorosły człowiek, co byś sobie doradziła?
Mm.
Pytam, bo chciałabym jakoś pomóc tym dzieciom, które są teraz na pewno bardzo zestresowane, przerażone i smutne.
Mm. Bardzo mądre pytanie, bardzo też trudne. Ja sobie pomyślałam o tym, że to, co ja bym sobie doradziła w tej sytuacji, czyli gdybym ja bym była ukraińskim dzieckiem z walczącym rodzicem, ale z tą mądrością dorosłego człowieka, to chyba pomyślałabym o tym, żeby starać się utrzymać moje życie w takiej rutynie najdłużej jak się da. To znaczy robić te rzeczy, które robiłam do tej pory i zachować w ten sposób kawałek normalności. To znaczy dbać o to, by ten rytm dnia i mojego funkcjonowania na co dzień był taki może jak zwykle, choć wiemy, że sytuacja jest inna, tak? Natomiast to daje takie większe poczucie stabilizacji. Jeżeli w sytuacjach kryzysu zabieramy na przykład dzieci ze szkoły albo rezygnujemy z pewnych aktywności, które dla nich były do tej pory ważne, z których one korzystały, to dodatkowo zmieniamy ich świat i wywracamy go tak naprawdę o sto osiemdziesiąt stopni. To jest ważne, aby w tym czasie bardzo trudnym, takiej destabilizacji totalnej i często materialnej i emocjonalnej, starać się utrzymać to, w czym dziecko funkcjonowało do tej pory na co dzień, e, najdłużej, po prostu najdłużej jak będzie to możliwe. Ja chyba bym to doradziła przede wszystkim. Oczywiście to nie chodzi o to, żeby to dziecko odcinało się od emocji, czy odcinało się od tego, co się dzieje, bo tego się po prostu nie da zrobić. Ale skupiać się na tym, na co mam wpływ i skupiać się na tym, co jest na co dzień dla mnie realne do zrobienia. Chyba tak, chyba to bym poradziła. Wydaje mi się, że to by było istotne.
Ja też, ponieważ rozmawiałyśmy sobie też chwilę wcześniej O pytaniu Zosi i pamiętam, że mówiłaś też o tym, że gdybyśmy, jeśli Zosia ma koleżankę, kolegę, który jest z Ukrainy, to żeby wyjść też do niego z taką inicjatywą, zaproponowania mu czegoś, co jest taką codziennością zwyczajną, być może to właśnie tą rutyną codzienności, jakieś wspólne wyjście do kina, zapytanie o to, czy mogę ci jakoś pomóc, czy chcesz się ze mną pobawić, czy tego...
Mhm. Mhm. Jak się czuję? Czy jest coś, co mogę dla ciebie zrobić?
Mhm.
Bo ja też sobie wyobrażam, że, że jednak te dzieci w rodzinach ukraińskich, tak sobie o tym myślę, że, że, że dorośli w tych rodzinach na pewno są zanurzeni emocjonalnie w tej sytuacji. I wyjście do tego dziecka to jest pomoc jakby w dwóch kierunkach. I temu dziecku, ale pewnie też tej rodzinie, która być może nie ma teraz przestrzeni na to, żeby tym dzieckiem aż tak się zaopiekować, bo pewnie są inne rzeczy do myślenia, inne rzeczy do organizowania. Często myślenie o tych ludziach, którzy tam są na Ukrainie, o tym, co się z nimi dzieje, organizowanie przejazdów, milion rzeczy, o, o których można teraz i trzeba w zasadzie myśleć. Wydaje mi się, że pomoc tym dzieciom w taki sposób, taki bardzo prosty, taki ludzki, to jest coś, co my możemy zrobić i co mogą zrobić nasze dzieci. I myśmy też rozmawiały, Asia, o sprawczości w kontekście pandemii i ta sprawczość tutaj też jest ważna. To znaczy my możemy z dziećmi rozmawiać o tym, że jest coś, na co nie mamy wpływu, ale jest też taki kawałek, na który mamy wpływ. I one mają wpływ na to, jak rozmawiają z dziećmi z Ukrainy, jak się w stosunku do nich zachowują, mogą być dla nich wsparciem w tym czasie, ale też możemy zaproponować naszym dzieciom, żebyśmy wspólnie pomogli Ukrainie. Możemy wybrać z listy organizacji pomocowych tą, której na przykład przelejemy jakąś pomoc materialną. I to będzie nasz wkład i naszego dziecka w to, co się tam dzieje. I mi się wydaje, że to jest też dobry pomysł. Ja być może nie mówię tutaj o dzieciakach przedszkolnych, chociaż w sumie czemu nie? Ale myślę o takich szkolnych, że to już jest coś, co my znamy. Przecież my jakby jesteśmy w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy od lat. Dzieci wiedzą, co to jest pomaganie. Pomagają sobie nawzajem tak naprawdę, wpłacając te pieniądze co rok. Wydaje mi się, że to jest też dobra formuła, aby w ten sposób wesprzeć Ukrainę i też mieć takie poczucie, że jesteśmy jednak w stanie cokolwiek, choć w minimalnym stopniu w tej sytuacji zrobić.
Dokładnie tak. Te same prze, tak naprawdę pytania i, i tą samą sprawczość chcemy sobie tu nawet znaleźć w zespole fundacji, gdzie się zastanawiamy, gdzie będziemy mieć przestrzenie na to, żeby móc się zaopiekować osobami, które będą w kryzysie, które na przykład tutaj po prostu przyjadą.
Mhm.
Asiu, dziękuję Ci za to dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że dodałyśmy tutaj trochę otuchy i wsparcia rodzicom, którzy być może skorzystają z tej Twojej porady, jak sobie poradzić z emocjami, które napłynęły do nas w takiej dużej lawinie wczoraj. Ja mam na końcu taką nutkę nadziei. Chciałabym, żebyśmy kiedyś odsłuchały ten materiał i pomyślały o tym, że jest to już coś, co jest za nami, bo jednak jak mantrę powtarzamy sobie zawsze na pocieszenie, że, że każdy kryzys ma swój koniec. Nawet jak dzisiaj wydaje nam się to nierealne, to każdy kryzys kiedyś się skończy i mam nadzieję, że kiedyś z tej perspektywy będziemy patrzeć na ten materiał.
No to prawda.
Dzięki, Asia, za to spotkanie dzisiaj.
Dziękuję.
Dzięki.